Właśnie wspinamy się na wzgórze Kwirynał, żeby rozpocząć trzeci z serii odcinek opowiadający Wam o najważniejszych zabytkach Włoch. Właśnie znajdujemy się nie w byle jakim miejscu, bo przed kościołem San Carlo alle Quattro Fontane. Zapraszam do oglądania. Kościół Świętego Karola Czterech Fontan został zbudowany w latach 40. XVII wieku dla zakonu Trynitarzy, którzy zajmowali się wykupem chrześcijańskich niewolników z rąk muzułmańskich piratów. Fundatorem projektu był kardynał Francesco Barberini, a jego budowę zlecono Borrominiemu, jednemu z najwybitniejszych architektów baroku. Borromini, mający na swoim koncie już wiele prestiżowych projektów, wykorzystał swoje doświadczenie, by stworzyć unikalną formę na stosunkowo niewielkiej działce. Jak sami widzicie, mam ledwo miejsce, żeby w ogóle poruszać się chodnikiem. Kościół swoją nazwę zawdzięcza czterem fontannom, które znajdują się za moimi plecami na skrzyżowaniu dwóch ulic. Wnętrze kościoła jest równie imponujące. Plan kościoła opiera się na elipsie, co nadaje mu niezwykłą dynamikę i harmonię, typową dla baroku. Kopuła, choć niewielka, zdobiąca centralną część wnętrza, jest majstersztykiem architektonicznym. Sami zobaczcie, jak wygląda. Z tego, co się dowiedziałem, Borromini zaprojektował cały kościół bez żadnych honorariów. Jako dowód oddania i pobożności wobec zakonu Trynitarzy. Jego jedynym warunkiem było to, żeby mógł swobodnie eksperymentować z formą i przestrzenią, co jak widać na szczęście udało się wynegocjować. San Carlo alla Quattro Fontane jest często porównywane do dzieł Gian Lorenzo Berniniego, o którym wspominałem na początku. Podczas gdy Bernini stawiał na monumentalność i teatralność, Borromini koncentrował się na innowacyjnych rozwiązaniach przestrzennych i subtelności.
San Carlo alla Quattro Fontane pomimo swojej niewielkiej skali stał się inspiracją dla wielu późniejszych budowli barokowych, zarówno w Rzymie, jak i na całym świecie. I chyba sami rozumiecie już dlaczego. Bezpośrednio po wzgórzu Kwirynał wchodzimy na kolejne z siedmiu wzgórz, a mianowicie Kapitol. To miejsce, gdzie historia, sztuka, ale przede wszystkim polityka sklejają się w jedną całość. Chcecie poznać historię tego wspaniałego miejsca oraz muzeów kapitolińskich? Zostańcie z nami. Kapitol, znany również jako Campidoglio, jest jednym z siedmiu wzgórz Rzymu i od zawsze miał ogromne znaczenie dla miasta. W starożytności wzgórze było centrum religijnym i politycznym, gdzie znajdowały się najważniejsze świątynie, w tym świątynia Jowisza Kapitolińskiego. To właśnie tutaj odbywały się najważniejsze uroczystości religijne i polityczne. Czy wiedzieliście, że Kapitol był uważany za najświętsze miejsce w starożytnym Rzymie? W okresie średniowiecza Kapitol podupadł, ale na szczęście odrodził się w renesansie dzięki papieżowi Pawłowi III, który zlecił Michałowi Aniołowi niezwykłą przebudowę placu i otaczających go budynków. Czy wiedzieliście, że Kapitol jest pierwszym w historii projektem placu oraz przestrzeni urbanistycznej zaplanowanej w całości na papierze? Michał Anioł zaprojektował plan placu w taki sposób, że stał się pewnego rodzaju ikoną i pierwowzorem dla przyszłych pokoleń architektów. Kapitol to prawdziwa perła architektury renesansowej. Michał Anioł zaprojektował go w harmonijny sposób, uwzględniając zarówno budynki wokół, jak i sam układ przestrzenny. Centralnym punktem placu jest pomnik konny Marka Aureliusza, jako wierna kopia starożytnej rzeźby, który oryginał znajduje się w muzeach kapitolińskich. Na Kapitolu znajdują się trzy główne budynki: Pałac Senatorów, Pałac Konserwatorów i Palazzo Nuovo. Każdy z nich ma swoje unikalne znaczenie i historię. Między innymi Pałac Senatorów jest obecnie siedzibą rzymskiego ratusza, ozdobiony wspaniałymi freskami i rzeźbami. Pałac Konserwatorów i Palazzo Nuovo to siedziba Muzeów Kapitolińskich, gdzie można podziwiać bezcenne zbiory sztuki i artefaktów z czasów starożytnych oraz renesansu.
Kapitol to symbol władzy oraz autorytetu. Do dzisiaj odbywają się tutaj ważne uroczystości miejskie oraz państwowe. Spacerując po Placu Kapitolińskim możemy nie tylko podziwiać fascynującą architekturę Michała Anioła, ale również przyjrzeć się niezwykłym Forum Romanum oraz Forum Trajana. W muzeach kapitolińskich znajduje się przede wszystkim słynna rzeźba Wilczyca Kapitolińska, która przedstawia legendarną wilczycę karmiącą Romulusa i Remusa, założycieli Rzymu. Miejsce, w którym właśnie się znajdujemy, to chyba jedno z najbardziej niedocenianych miejsc w Rzymie. Jest to Tempietto Bramantego, znanego włoskiego architekta renesansu, który rywalizował z samym Michałem Aniołem na początku XVI wieku. To miejsce jest tradycyjnie uznawane jako miejsce męczeńskiej śmierci świętego Piotra, który został powieszony na krzyżu do góry nogami. I właśnie to przedstawienie znajduje się wewnątrz oraz w dolnej części tego tempietta, czyli kapliczki. Bramante również, tak samo jak Michał Anioł, pracował nad projektem Bazyliki Świętego Piotra. Dlatego warto zestawiać tych artystów razem ze sobą i mieć na uwadze, że tworzyli w tym samym czasie. Podczas omawiania okresu renesansu myślę, że na wszystkich zajęciach z historii sztuki Tempietto Bramantego było podawane właśnie jako ten obiekt idealny. To wszystko za sprawą centralnego planu, cylindrycznej formy oraz kolumnady, która znajduje się wokół całego tempietta, która nadaje jej boskiej proporcji, harmonii oraz symetrii, która była kluczowa w okresie renesansu i wszystkich budowlach właśnie z tego momentu.
Mimo swoich niewielkich rozmiarów, ta mała, ale doskonała kapliczka Tempietto jest uważana za idealne dzieło sztuki architektonicznej z boskimi proporcjami. Centralna forma może również symbolizować serce chrześcijaństwa, którym to miejsce niewątpliwie jest, ponieważ spoczywają tutaj relikwie świętego Piotra. Myślę, że to miejsce na spokojnie można nazwać ukrytym skarbem Rzymu, ponieważ dzięki swojej równowadze, proporcjom oraz czerpania z antycznych wzorców Tempietto już zawsze będzie symbolem renesansowego ideału. Lokalizacja Tempietta jest bardzo wymagająca, ponieważ znajduje się na kolejnym z siedmiu wzgórz, mianowicie na Janiculum. To jedno z najpiękniejszych miejsc w Rzymie z widokiem na miasto, co czyni wizytę tam jeszcze bardziej wyjątkową i myślę, że wartą. Sami zobaczcie piękną panoramę Rzymu z tego miejsca. Właśnie znajdujemy się w kompleksie Term Karakali. To jedne z najbardziej imponujących i najlepiej zachowanych łaźni rzymskich. Zostały zbudowane około II wieku naszej ery przez cesarza Karakale i były drugimi co do wielkości po termach Dioklecjana łaźniami w starożytnym Rzymie. Termy nie służyły jedynie do kąpieli. Były to rozległe centra społeczne, gdzie starożytni Rzymianie mogli spotykać się, ćwiczyć, relaksować oraz korzystać z innych rozrywek starożytnego świata.
Co ciekawe, termy były dostępne dla wszystkich warstw społecznych, co czyniło je miejscem spotkań zarówno bogatych, jak i biednych mieszkańców Rzymu. Oferowały nie tylko kąpiele, ale także przestrzeń do spotkań towarzyskich, politycznych, dyskusji i do budowania po prostu najzwyklejszych relacji międzyludzkich. Ogrzewanie tak ogromnego obiektu wymagało niezwykle wielkiej ilości drewna, a do ich zasilania wodą wykorzystywano specjalnie zaprojektowane akwedukty. Dzisiejszy wygląd term dalece odbiega od tego, co mogli podziwiać starożytni Rzymianie. Termy były bogato zdobione marmurowymi posadzkami, freskami i mozaikami. Wnętrza były pełne rzeźb, z których część przetrwała do dzisiaj, np. słynna grupa rzeźbiarska Farnese. Termy zajmowały olbrzymią powierzchnię, około 11 hektarów, mogły pomieścić nawet 6000 osób jednocześnie. Budynek miał trzy główne sekcje kąpielowe: gorące kąpiele, ciepłe kąpiele i zimne kąpiele. Oprócz basenów termy posiadały również palestrę, miejsce do ćwiczeń, biblioteki, ogrody, a także pomieszczenia służące do masaży i relaksu. Termy Karakali to nie tylko ruiny starożytnych łaźni, to również pokaz zaawansowania technologicznego oraz społecznego starożytnego Rzymu. Ich rozmiar oraz skala budzą prawdziwy podziw. Kościół Świętej Agnieszki w Agonie, położony na Piazza Navona, jest prawdziwą perłą architektury barokowej. Kryje w sobie niesamowitą historię oraz dzieła sztuki. Ale co oprócz tego sprawia, że akurat ten kościół jest tak wyjątkowy i postanowiliśmy go odwiedzić? Posłuchajcie sami.
Kościół Świętej Agnieszki w Agonie został zbudowany w XVII wieku na miejscu starożytnego stadionu Domicjana, dziś zwanego Piazza Navona, gdzie tradycyjnie męczeńską śmierć poniosła święta Agnieszka. Projekt kościoła powierzono architektom Rainaldiniemu oraz Borrominiemu, którzy rywalizowali ze sobą w tworzeniu najpiękniejszych barokowych budowli w Rzymie. Fasada tego kościoła jest niezwykle dynamiczna i monumentalna. Jak sami widzicie, trudno ocenić i ogarnąć oczami, co dzieje się na tej niezwykle bogatej w rzeźbiarską dekorację elewacji. Jej typowe, charakterystyczne krzywizny oraz falujące linie są typowe dla architektury barokowej. Sama fontanna Czterech Rzek, zaprojektowana przez Gian Lorenzo Berniniego w połowie wieku XVII, symbolizuje cztery najważniejsze rzeki znanego wówczas świata. W centrum fontanny znajduje się obelisk, który pierwotnie stał przy Circus Maximus. Borromini, który zaprojektował również samo wnętrze kościoła, jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych architektów barokowych, zwłaszcza tu, w Rzymie. Jego architektura cechuje się niezwykłym dynamizmem oraz ekspresją, dzięki czemu jego budynki są tak wyjątkowe. Wnętrze kościoła zaprojektowane przez Borrominiego zachwyca harmonią i elegancją. Centralnym punktem jest główny ołtarz z obrazem świętej Agnieszki. Kopuła kościoła, wznosząca się na wysokość 66 metrów, jest jednym z najważniejszych elementów architektonicznych i dekoracyjnych tego miejsca. Borromini zastosował w niej swoje charakterystyczne rozwiązania, takie jak skręcone kolumny i falujące linie, które nadają wnętrzu lekkości i niezwykłej dynamiki.
Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że nazwa w Agonie, czyli świętej Agnieszki w Agonie, pochodzi od łacińskiego słowa in agone, oznaczającego po prostu na stadionie. Piazza Navona, na którym znajduje się kościół, był kiedyś stadionem, gdzie odbywały się zawody sportowe i inne publiczne wydarzenia. I do dziś cieszy się niezwykle wielką popularnością, ponieważ przybywają tutaj turyści z całego świata. W XVII wieku dzięki inicjatywie papieża Innocentego X plac przeszedł gruntowną przebudowę i stał się barokowym centrum życia miejskiego. To wtedy powstały najważniejsze budowle i fontanny, które dziś podziwiają turyści. Spacerując po Piazza Navona naprzeciwko kościoła Świętej Agnieszki w Agonie, warto również zatrzymać się przy niezwykłej fontannie, a mianowicie fontannie Czterech Rzek, która znajduje się właśnie w tamtym miejscu, która zachwyca swoją kompozycją oraz harmonią. No może nie dziś jest idealny moment, żeby właśnie ją oglądać, ponieważ znajduje się, jak sami widzicie, w renowacji, konserwują ją. Panowie się zajmują jej odnawianiem, tak samo jak dwóch mniejszych fontan po lewej i po prawej stronie samego placu, ale uwierzcie mi, naprawdę warto zatrzymać się i podziwiać jej piękno. W centrum znajduje się obelisk, który pierwotnie stał przy Circus of Maxentius. Natomiast po lewej i prawej stronie fontanny Czterech Rzek znajduje się fontanna Neptuna oraz fontanna Maurów. Fontanna Neptuna znajduje się na północnym krańcu placu i przedstawia boga morza Neptuna, walczącego z ośmiornicą. Fontanna została ukończona dopiero w XIX wieku, ale jej projekt nawiązuje do barokowej estetyki. Natomiast fontanna Maurów znajduje się na południowym krańcu placu, przedstawia Maurów walczących z delfinami. Projekt fontanny również pochodzi od Berniniego, choć została ukończona przez jego uczniów.
Zapraszam Was teraz na podziwianie pięknego widoku z ogrodu pomarańczowego, który znajduje się na jednym z 7 wzgórz rzymskich, a mianowicie na Awentynie. To wspaniałe miejsce pozwala nam zobaczyć i doświadczyć całą panoramę Rzymu, w tym Bazylikę Świętego Piotra i Tyber. Ogród pomarańczowy został założony w latach 30. zeszłego wieku na terenie dawnego portu Savello. Nazwę zawdzięczamy legendzie o świętym Dominiku, który rzekomo posadził w tym miejscu pierwsze drzewa pomarańczowe. Tuż obok ogrodu pomarańczowego znajduje się słynna dziurka od klucza Keyhole of Malta w bramie willi kawalerów maltańskich. Przez dziurkę od klucza można zobaczyć tam idealnie wyśrodkowaną Bazylikę Świętego Piotra. Zobaczcie sami.
Ogród Pomarańczowy jest idealnym miejscem na chwilę odpoczynku po intensywnym dniu zwiedzania Rzymu. Panorama staje się jeszcze piękniejsza, gdy zaczekamy na zachód słońca. Właśnie z tego malowniczego miejsca chciałbym się z Wami dzisiaj pożegnać i podziękować za ten odcinek oraz dwa poprzednie, które znajdują się na moim kanale, zapewne wyświetlają się tutaj obok. Zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia po sobie jakiejś łapki w górę lub w dół, jeśli materiał Wam się nie podobał. No i oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy tego typu materiały Wam się podobają, czy chcecie ich więcej, co można poprawić. Pozdro, siema, ciao!